No te szczupaki mogą stać tutaj wszędzie. Spinnerbaity jeszcze nie są aż tak popularne w Polsce, a szkoda. Powinny być. Niech wypłynie, ucieknie, puknie, odprowadzi. Pokaże się cokolwiek. Freddy the Frog. Żaba jak żywa. Chciałem was trochę zaskoczyć, zbudować napięcie i nie zdradzać wam, gdzie idę i gdzie łowię. Ale zapomniałem, że przecież w tytule jest już wszystko napisane. Spełniam waszą prośbę, wasze setki próśb, jak nie tysiące, żeby wrócić na to zapomniane jeziorko i rzeczywiście na tą zapomnianą wodę właśnie wracam. Na miejsce dotarłem, oddech złapałem, mogę się z wami w końcu normalnie przywitać. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FWA, witam was z tego zapomnianego jeziorka. Naprawdę tyle pytań, co od was dostałem, tyle próśb o to, żeby to wrócić. Dawno o żadną wodę, o żadną rzecz tak mocno nie prosiliście jako powrót na to zapomniane jeziorko. I już wam tłumaczę, dlaczego nie wróciłem tu wcześniej i już wam tłumaczę, dlaczego nie wróciłem tutaj dzisiaj z bellyboatem. Nie wracałem tu wcześniej, dlatego że ten okres między tą moją pierwszą wizytą a dniem dzisiejszym to było straszne lato jeszcze, po prostu zupełnie nie drapieżnikowa pogoda, zupełnie nie za okoniem, zupełnie nie za szczupakiem. Widzieliście to, co działo się na moich innych wodach, w zasadzie naprawdę niewiele i nie chciałem tutaj wpadać w taką pogodę, w taką aurę jeszcze mocno letnią, żeby się po prostu nie zrażać do tego jeziorka, jeżeli tutaj nic więcej nie złowi. A nie wróciłem tutaj z bellyboatem, bo wspominałem wam o tym na ostatnim <laughs> odcinku. Po pierwsze utopiłem płetwę, a po drugie trochę boję się tutaj pływać z całym tym moim sprzętem audio, wideo po tych powalonych gałęziach. Nie znam tej wody na tyle dobrze, żeby wiedzieć, gdzie tutaj manewrować się tym bellyboatem, tym bardziej, że nie umiem jeszcze go obsługiwać za dobrze. Także nie bardzo chciałem ryzykować. Dzisiaj po prostu wracamy tutaj, robimy sobie pełny rekonesans. Mam dwa spinningi i zrobimy sobie całą rundkę wokół calutkiego jeziorka. Sprawdzimy każde miejsce dosyć dokładnie i jeżeli rzeczywiście będzie tutaj widać ten potencjał drapieżnikowy i moja odwaga trochę wzrośnie, to wrócę tutaj następnym razem już z bellyboatem albo z moim kajakiem. Teraz nie przedłużam, zabieram wędki i ruszamy nad wodę. O, zobaczcie. Pięknie. Ale się stęskniłem.
O, ale czyściutka woda się zrobiła. I pachnie jesienią tutaj już dosyć mocno. Nie będę tutaj za blisko podchodził, bo szczupaki mogą stać pod samymi moimi nogami w takich miejscach. Zobaczcie, gałęzie, pojedyncze liście, fajny ostry spadek. No nie jest to zbyt bezpieczne łowienie, ale tu mogą być ryby. Pewnie, że mogą być. Zabrałem dzisiaj ze sobą lepszy sprzęt. Casting w teorii do 21 gramów, ale dosyć mocny. Fajny zapas. No i spróbuję tutaj po tych gałęziach pobujać. Pojedynczy hak, także może nie każdą z tych gałęzi zaczepię. A w cudzysłowie w najgorszym wypadku po prostu wrócimy do jakiegoś topwatera. Mam parę przynęt fajnych do takiego łowienia. O, ależ fajna, czysta woda, zobaczcie. No ja bym zaatakował na miejscu szczupaka. To jest to drzewo, gdzie na ostatnim odcinku miałem piękne wyjście szczupaka. Właśnie do przynęty powierzchniowej. I to również jest to drzewo, gdzie urwałem moją przynętę. O, pierwszy zaczep w drugim czy trzecim rzucie. Nie panikujemy, specjalnie mocno nie szarpałem, żeby hak się nie wbił. Spróbujemy odstrzelić. <laughs> Może być problem. Może być problem. Oj, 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 oj. Może trzeba było jednak ten kajak zabrać. 1-0 dla zapomnianego jeziorka. Jestem tutaj wypchany po zęby. Co prawda tylko jedno pudełko, ale za to pełne łakoci. Mniejsze gumki, różne kolory, trochę większe gumki, bardziej jaskrawo, gdyby trzeba było, jerki, powierzchniowe przynęty, spinnerbaity, malutkie przynęty na okonia i coś, co musicie zobaczyć. Freddy the Frog. Żaba jak żywa, fajnie uzbrojona, powierzchniowa przynęta. Kurde, no aż kusi, żeby tutaj zacząć już od razu po powierzchni rzucać. Z jednej strony chciałbym zejść trochę głębiej, z drugiej strony no trzeci rzut i urwana przynęta. Ajajajajajajaj, co tu robić? Co tu robić? Tak z metr pod powierzchnią poprowadzić. Spróbujemy. Zobaczmy.
Tak jest. Tak jest. Prawie przy samej powierzchni będę mógł go poprowadzić. Idealnie. Dosłownie 30-40 cm pod powierzchnią wody. Oczywiście część z tych gałęzi sięga aż tak wysoko, no ale na pewno nie wszystkie. Chodzi naprawdę spoko. Do tego głośna grzechotka. Jak stoją jakieś przy tych gałęziach, to powinny się podnieść. Pamiętajcie, że duża część sprzętu, jaki dzisiaj widzicie, dostępna jest na Fishing Store. Link macie w opisie. I wasze wszystkie zakupy przez ten link wspierają bezpośrednio FWA. Także jak macie ochotę, to proszę bardzo. Na pewno te swimy tam znajdziecie. Mój kijek dzisiejszy również. O, ależ to chodzi. Ależ to chodzi. A z czasem im więcej waszych próśb, tym więcej sprzętu będzie tam docierać. No myślę, że ten Freddy the Frog dzisiaj poleci do wody, bo to rzeczywiście wygląda jak prawdziwa żaba. Z tego co wiem, w tym momencie na Fishing Store go nie ma, ale jeżeli się fajnie będzie zachowywał tutaj na powierzchni i wam się spodoba i ładnie poprosicie w komentarzach, to myślę, że ściągniemy do Fishing Store'a również i Freddy'ego. No te szczupaki mogą stać tutaj wszędzie. Jeżeli jest ich trochę na tym zbiorniku, to naprawdę mogą być absolutnie przy każdej gałęzi. Absolutnie. Ależ te brzegi wyglądają, co? Jeżeli tutaj jest chociaż trochę tego szczupaka, to naprawdę dosyć szybko jakiś się powinien pojawić, wyskoczyć z tych gałęzi. No, miejsca idealne. Nie sądzę, żeby one, przynajmniej te średnie szczupaki, nie sądzę, żeby gdzieś tam już strasznie głęboko żerowały. Raczej właśnie na tych spadach tutaj będą się kręcić. No, powiem tak. Z jednej strony, tak jak wspominałem, to jezioro może być praktycznie puste, ale z drugiej strony, no jest adrenalinka. O, jest. <laughs> Trzymajcie. Trzymajcie kciuki.
Zobaczcie. Wyjeżdżam niedługo na sandacze i zastanawiam się, czy tego kijka nie zabrać. Zobaczcie. Szczytóweczka bardzo mięciutka, fajna, a blank. O, piękny zapas. Kijek do 21 gramów powinien się nadawać naprawdę dobrze, tylko co ja, słaby sandaczowiec, jeszcze z castingiem tam będę robił. <laughs> No ale być może zabiorę. Już niedługo kolejny wyjazd na sandacze i mam nadzieję kolejny odcinek. Także trzymajcie kciuki. Ale teraz trzymajcie kciuki, żeby chociaż jakiś puknął szczupaczek, żeby miał ten punkt zaczepienia, żeby rzeczywiście tutaj <laughs> przetaszczyć przez ten lasy gęste cały mój sprzęt i skoczyć tutaj już z echosondą, już z łódką, to znaczy z kajakiem albo z bellyboatem i rzeczywiście sprawdzić to jezioro, bo prawdę mówiąc, te szczupaki mogą być wszędzie. One powinny być przy tych brzegach, bo to są rewelacyjne brzegi, masa gałęzi, schronienie, pokarm, drobnica, wszystko tutaj jest. Ale nie znam tej wody. Może już okonie zeszły głębiej, może płocie z tego zbiornika zeszły głębiej. Co za tym idzie, wszystkie większe drapieżniki też gdzieś tam stoją. Może na środku jest wielka płytka góreczka i tam w zielsku siedzą wszystkie fajniejsze, aktywniejsze drapieżniki. Może trzeba tu łapać późno wieczorem, może super wcześnie rano. Może jerky to wcale nie jest dobry pomysł. Jest tyle pytań i tak mało czasu, żeby się tego dowiedzieć. Się kończą podróże przez krzaki. Ależ naprawdę fajnie to wygląda. Naprawdę zaczyna pachnieć tutaj aż tą jesienią. Liście na powierzchni, woda czyściutka. O, teraz tylko brakuje jesiennego fajnego drapieżnika. Strasznie jestem ciekaw, jak to tutaj rzeczywiście wygląda. Gdzie są te ryby? Ile ich jest? Czy jest sens tutaj wracać?
Przecież tu powinien jakiś stać jak nic. Nie musi być potwór, nie musi nawet mocno zaatakować. Niech wypłynie, ucieknie, puknie, odprowadzi. Pokaże się, cokolwiek. Cokolwiek. Jest takie powiedzenie, że to co na brzegu, to również w wodzie. To się tyczy przede wszystkim tego, że jeżeli widzimy na brzegu polanę płaską, gdzieś tam delikatnie schodzącą w stronę brzegu, to zazwyczaj w tym miejscu będzie płytki blacik powoli schodzący w głąb jeziora. A jeżeli widzimy takie urwisko jak tutaj, to najprawdopodobniej tam na dole również jest pionowe zejście na duże, duże głębokości. Także to urwisko sobie zostawimy. Tym bardziej, że nie wiem, jak tam zejść z kamerami. Przejdę kawałek dalej i mam nadzieję, że znajdziemy jeszcze przynajmniej kilkanaście fajnych miejsc. Miękko, miękko, miękko. Ach, czego się nie robi dla naszych ukochanych rybek. Jeszcze żeby one tak wynagradzały za każdym razem te nasze trudy, to już w ogóle byłoby cudownie. Zobaczcie, ależ pięknie. I rzeczywiście od razu widać tutaj głębiny. Jest kawałek zejścia w piaseczek żółty i za chwilę już ciemno. Widać tylko pojedyncze gałęzie gdzieś tam wychodzące pod powierzchnię. Pięknie. Jestem już na drugiej stronie zbiornika, także niestety niewiele mi zostało. Tym bardziej, że z tego co pamiętam, ta strona jest najgorsza, jeżeli chodzi o dojście i jeżeli chodzi o miejscówki. Także nie chcę zabrzmieć smutno, ale tak jakby tą najlepszą część w teorii mam zrobioną. Widzę przed sobą gałęzie tutaj, tam i tam daleko wystające pod samą powierzchnię, także nie sądzę, żeby było jakoś ekstremalnie głęboko. Mimo wszystko, ale z racji tych gałęzi zakładam spinnerbaita No nie jest to przynęta, która wyjdzie z każdego zaczepu, ale na pewno pozwoli mi łowić bezpiecznie w takich miejscówkach. Spinnerbaity jeszcze nie są aż tak popularne w Polsce, a szkoda. Powinny być i na pewno zobaczycie je jeszcze nie raz w tym roku na moim kanale. Jak śledzicie gdzieś tam zagraniczne odcinki, zawody wędkarskie i tak dalej, i tak dalej, to w każdym miejscu gdzieś trochę więcej roślinności <clears throat> albo gałęzie. Bardzo fajny kolor, bardzo mocno praca w wodzie, to śmigiełko naprawdę robi fajną falę hydroakustyczną. No a do tego dosyć duża antyzaczepowość. Absolutnie nie z każdej łąki to wyjdzie bez chociaż kawałka roślinki, absolutnie nie z każdej gałęzi, ale no na pewno dużo, dużo lepiej niż klasyczne przynęty. I chłopaki naprawdę łowią. Bardzo fajnie łowią na to. O, spróbujemy tam. O. Jest zaczep. Dosyć duża kłoda. Oj, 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 czyżbym przechwalił? Ach, widzę, co się dzieje. Tu jest bardzo specyficzny zaczep. Nie wiem, czy będziecie to widzieć. Chyba nie. Przynęta w ogóle nie jest zaczepiona haczykiem. Pyk. Już ją wyjąłem. Po prostu było takie zagięcie na gałęzi, w które moja przynęta wpłynęła. Uwaga na śliskie gałęzie. Sprawdzę tym spinnerbaitem głębokość przed siebie, rzucając. Bo tak jak wspominałem, dosłownie z 15 metrów ode mnie jeszcze wystaje gałąź pod samą powierzchnię. Ale wygląda, że jest dosyć głęboko. Po prostu chcę tu za okonkiem trochę porzucać. A nie bardzo chciałbym tracić przynętę w pierwszym rzucie, jak się okaże, że tutaj jest armia gałęzi. No, jest trochę wody. 4 metry jak nic. Ale są gałęzie, zobaczcie. O, ależ tu jest gałęzi, no niemożliwe. Puszczamy, puszczamy. Czyli mimo dosyć dużej głębokości znowu to jest zaklinowane. Dosłownie czuję, jak te druty się przesuwają po jakiejś gałęzi. Ajajaj.
Mimo dużej głębokości tu jest gałąź na gałęzi. Jestem zły, jestem zły, jestem zawiedziony, czuję straszną bezsilność, bo tutaj nie ma zatopionych gałęzi. Tu jest zatopiony, gęsty las, nie tylko płytko, ale również na tych 4, 5, 6 metrach głębokości. Na moim maksymalnym wyrzucie dalej na dnie leżą wielkie zatopione drzewa. Jak tutaj łowić, nie mam zielonego pojęcia. No nie ma opcji, żebym tutaj przyjechał z bellyboatem. Absolutnie nie. Tych gałęzi jest za dużo. One wychodzą na otwartą wodę. Nie znam tego zbiornika, nie umiem pływać bellyboatem. To jest fajna, twarda, gruba guma, ale na pewno nie będę ryzykował. Z kajakiem jest niewiele bezpieczniej, a do tego co mi da tutaj środek pływający? Co mi to da? Na jakimś offsecie gdzieś między te gałęzie wpuszczać? No to nie jest łowienie sandaczy, to nie jest jeziorko do takiej zabawy. Ja tu przyjechałem na szczupaki i okonie, na ryby, które tutaj podobno jeszcze występują. No złapałem jednego okonka wcześniej, widziałem szczupaka, także jakieś ryby tutaj na pewno żyją, ale jak się do nich dobrać, nie mam zielonego pojęcia. Jak macie jakieś super tajne, sprawdzone pomysły, jak łowić w takich gałęziach, to proszę napiszcie w komentarzach. Ja zakładam coś powierzchniowego, a i mimo tego, że to nie jest już czas na jakieś powierzchniowe zabawy, tym bardziej na tak głębokim zbiorniku, to myślę, że resztę jeziorka rzeczywiście obrzucam powierzchniową przynętą. Jak się nic więcej nie wydarzy, jak nie wymyślę czegoś nadzwyczajnego, to to jeziorko najprawdopodobniej na ten sezon już odpuszczę, a wrócę tutaj w przyszłym roku, może rzeczywiście z jakimiś powierzchniówkami, może już będę bardziej doświadczony na bellyboacie, może przypłynę tutaj z kajakiem i rzeczywiście tylko i wyłącznie taki letni Top Water Challenge sobie tutaj zrobimy, bo poza tym naprawdę nie wiem, co innego tutaj wymyśleć.
Jest jedno z nielicznych miejsc, gdzie ostatnio była tutaj drobnica. Dzisiaj tej drobnicy nie widać w ogóle. Myślę, że to jest jedna z przyczyn, że tych drapieżników kompletnie tutaj nie widać, że ta drobnica po prostu musiała gdzieś już zejść. I mimo to, że te szczupaki i okonie mają tutaj mnóstwo schronienia i fantastyczne miejscówki, to nie mają po co tutaj być, skoro nie mają pokarmu. Są takie wody, gdzie ta drobnica jeszcze stoi bardzo wysoko w toni, przy powierzchni, żeruje przy brzegach i tych drapieżników trzeba tam szukać. No a są takie wody, gdzie rzeczywiście już ta ryba i biała, i drapieżniki zeszły głębiej. I być może tutaj rzeczywiście również przede wszystkim głęboko są te ryby w tym momencie, no bo tutaj nie widać absolutnie nic, ani płoteczki, ani wzdręgi, ani okonka, nie mówiąc tutaj już oczywiście o szczupakach. Szkoda, bardzo, bardzo, bardzo szkoda. Ostatnia nadzieja. I co ja mam wam, ekipa, powiedzieć? Zostałem absolutnie pokonany przez ten zbiornik. Nie tylko nie wyjąłem dzisiaj z wody nic, nie tylko nie miałem żadnego brania, nie miałem odprowadzenia, a nawet szczupaka. Nie widziałem tego szczupaka, nie widziałem okonia, nie widziałem płotki, wzdręgi, uklei, słonecznicy. Nawet takiego cierniczka nie dane było mi dzisiaj widzieć. Woda wygląda, jakby była totalnie martwa. Gdyby nie to, że byłem tutaj wcześniej i miałem i branie szczupaka i wyjechały z wody jakieś tam pojedyncze okonki, stwierdziłbym, że w tym zbiorniku nie ma żywej duszy. Moja teoria oczywiście jest taka, że ta ryba zeszła głęboko w te powalone drzewa, w te najgrubsze gałęzie i tam siedzi, tam żeruje. Zupełnie miejsca niedostępne dla mnie. Próbowałem tam łowić, straciłem masę przynęt, kilkaset złotych na pewno zostawiłem dzisiaj w tym zbiorniku. Jak chcecie trochę Ejsikowi pomóc, to pamiętajcie, że większość z mojego sprzętu, jaki był dzisiaj na odcinku, znajdziecie na sklepie Fishing Store. Link do niego macie w opisie i korzystając z tego linku troszkę Ejsika wspieracie, także byłoby mi bardzo, bardzo miło. Tego Frydiego niestety nie ma na Fishing Store, ale jeżeli wam się spodobała ta żaba, to dajcie mi znać w komentarzach. Myślę, że coś poradzimy, żeby na Fishing Store ona trafiła, tym bardziej, że chcę ją pokazać w połowie października na tym Top Water Challenge. Wybaczcie, że dzisiaj bez ryb, ale po to była ta seria rekonesansów, po to na ostatnich odcinkach byłem na wielu różnych moich wodach, ale zaczęło wiać, żebym wiedział, żebym oddzielił te zbiorniki, na które nie warto wracać, O tych, na które rzeczywiście warto, bo chcę jesienią naprawdę grubo połapać, naprawdę fajne odcinki dla Was pokręcić. Mam wiele fajnych planów przygotowanych, piękne przynęty, grube łowienie, choć nie tylko, ale plan jest taki, żeby powtórzyć wyniki majowe. Ambitnie, wiem, takie rzeczy rzadko się powtarzają, szczególnie na Mazurach, ale dam z siebie wszystko, żeby późniejszą jesienią te ryby były jak najgrubsze i po to właśnie były te rekonesanse. Koniec z nimi, teraz ruszam na sandacze, potem wracam i zaczynamy trochę grubsze łowienie. Także dzięki wielkie, ekipa, za dzisiaj. Wybaczcie za ten potężny, wspaniały wynik. Połamania kija i do zobaczenia w kolejnym odcinku FWA.